Cześć, z tej strony Iba i zaczynam właśnie cykl filmów, wywiadów z ludźmi sztuk walki. To jest pierwszy odcinek i dzisiaj mam przyjemność gościć mojego senseja od miecza.
Rafał Sasaki-Mroczek, miło mi.
Prowadzi własne dojo miecza w Austrii. Gdzie dokładnie?
A w Wiedniu i niedawno otworzyłem drugie w Baden. To jest jakieś 26 km od Wiednia.
Także gdyby komuś było po drodze na trening, zapraszamy.
Bardzo serdecznie.
I teraz przejdziemy do pytań. Dlaczego właściwie Japonia i miecz japoński?
Dlaczego Japonia? Japonia, bo od małego fascynowała mnie kultura japońska, język japoński i wszystko, co tak powiem, z Japonią związane. Tylko że w Polsce w latach 90. trudno było dostać, że tak powiem, pełnowartościowy trening tradycyjnych sztuk walki. Z Kielc, tam gdzie skąd pochodzę, było do wyboru tylko judo i karate swego czasu, więc zapisałem się po prostu na trening Kyokushinkai karate w Polsce i po przeprowadzce później właśnie z Polski do Austrii miałem większy wybór i powoli, powoli, że tak powiem, sukcesywnie doszedłem w końcu do możliwości treningu w Japonii, gdzie zacząłem trenować Hokushi Nito Ryu, tak się nazywa moja szkoła, ten styl, który trenuję i nauczyłem się właśnie walki mieczem.
A jakie jeszcze sztuki walki trenowałeś i jakie miałeś w tym stopnie?
Tak jak mówię, zacząłem od Kyokushinkai karate, a w sumie po przeprowadzce do Wiednia do pierwszego dana doszedłem, tylko że niestety klub, że tak powiem, się rozpadł, a Kyokushin karate nie było zbyt popularne swego czasu w Austrii, a nie chciałem przejść na Shotokan, więc szukałem czegoś bardziej, że tak powiem, rozległego, jeżeli chodzi o techniki. Zapisałem się na trening jiu-jitsu tego europejskiego, gdzie po prostu ten sportowy aspekt mi bardzo przeszkadzał, bo niestety sport niszczy, ta kompetycja niszczy techniki tradycyjne, więc po zrobieniu żółtego pasa przeszedłem w poszukiwaniu tych prawdziwych sztuk walki na bujinkan, gdzie po przeprowadzce do Japonii też doszedłem do piątego dana, ale ze względów, że tak powiem, czasowo-jakościowych i pieniężnych, niestety, bo bujinkan jest bardzo drogi, szczególnie w Japonii, doszedłem do wniosku, że muszę szukać dalej i po prostu W Japonii, niedaleko miejsca, gdzie mieszkałem, znalazłem dojo i trenowałem tam pod okiem szóstego mistrza Hokushin Ryu, Soke Otsuka Yoichiro, tak, bo tak się nazywał sensei.
A wracając jeszcze do bujinkan, miałeś okazję poznać mistrza Hatsumiego?
Tak. Wiele razy z nim trenowałem, u niego właśnie w Hombu Dojo, w Nodzie. Trenowałem także z wieloma jego uczniami, z tym, że najbardziej, że tak powiem, do gustu przypadli mi Nagato Sensei, Someya Sensei i Ishizuka Sensei, u którego w końcu tam najwięcej czasu spędziłem.
A uczysz się walki jeszcze jakąś bronią poza kataną?
Tak, also u nas w szkole w Hokushin Ryu mówi się mazu kenjutsu, czyli najpierw kenjutsu. Dlaczego? Bo wszystkie inne dyscypliny, których uczymy, tak jak walka też mieczem krótkim, jujutsu, yari, naginata, bazują po prostu na mieczu. Więc wszystkie te dyscypliny, które wymieniłem, po prostu tak, pochodne techniki, po prostu ruch jest wykonywany w taki sam sposób, obojętnie z którą bronią, i to po prostu funkcjonuje.
Pochodne techniki.
Hokushin Ryu, można powiedzieć, jest tak zwaną sogobujutsu szkołą, czyli szkołą uczącą różnorakich technik właśnie tego kunsztu wojennego. Z tym, że nie uczymy każdej broni, tylko że w sposób, w jaki te bronie uczymy, można byle jaką inną bronią w ten sam sposób po prostu się posługiwać efektywnie do tego.
Mhm. A jak twoja rodzina, ta z Polski, zareagowała w ogóle na tą twoją podróż do Japonii, na to, że związałeś swoje życie z Japonią?
Ku memu zdziwieniu mama zareagowała całkiem pozytywnie, to raczej szczerze powiedziawszy mój tata bardzo żałował, że się wyprowadziłem, mówił, że mogłem zostać, że tutaj dobrą pracę miałem i tak dalej w Austrii. Ale po prostu moim odwiecznym, że tak powiem, marzeniem było uczyć się tych sztuk walki i też pojechać do Japonii. Tam po prostu przez ten bujinkan, przez Te możliwości, które miałem, kilka razy właśnie zaczynając w roku 2014, pojechałem do Japonii, że tak powiem, włócząc się tam po dyskotekach, <laughs> poznałem moją żonę, rodowitą Japonkę i to później dzięki niej, a raczej można też powiedzieć przez nią, bo dostała tak zwane stałe zatrudnienie, also seishain, stała się tak zwanym seishain i nie chciała po prostu porzucić takiej możliwości pracy. Ja w sumie my czegoś takiego nie mamy ani w Polsce, ani w Europie. Powiedziałem, dobrze, nie mam nic do straty, mogę tylko zyskać. Rzuciłem wszystko i przeprowadziłem się do niej do Japonii. Później żeśmy się po krótkim czasie ożenili i też na tyle, na ile to było właśnie możliwe, rodzina nawet tam mnie odwiedzała, mama nawet dwa razy. Ślub też mieliśmy w Japonii, bardzo, bardzo ładny.
Tradycyjny japoński.
Tak, tradycyjny japoński. <laughs> Bardzo fajnie to wyglądało w kimonie we wszystkim.
I ile lat w sumie tam mieszkałeś?
Mieszkałem dokładnie 3 lata w Japonii, <laughs> bo wyjechałem w roku 2015, 16 grudnia, nie grudnia, Boże, października. I 16 października przyjechałem z powrotem, najpierw ja, żona jeszcze z małym synkiem naszym została wtedy i ja z powrotem w poszukiwaniu pracy wróciłem do Wiednia i później na początku tego roku, a to 2019 w styczniu poleciałem jeszcze raz i wróciłem z nią i z małym.
Do Polski nie planujesz powrotu.
Tego jeszcze nie wiem. <laughs>
Aha, czyli zobaczymy, co przyszłość nam przyniesie.
Szczerze powiedziawszy, Polska i Japonia bardziej mi się podobają niż Austria, ale zobaczymy właśnie, co przyszłość przyniesie.
To teraz przyszedł czas, żeby się pochwalić, bo wiem, że masz naprawdę super wakizashi. Możesz o nim coś opowiedzieć?
Tak, to jest, że tak powiem, moja ulubiona broń, to jest miecz krótki, tak jak powiedziałeś właśnie wakizashi. Ostrze tego miecza ma 450 lat. Niestety dokładnej daty w środku na Nakago nie ma. Ten handlarz, znajomy handlarz właśnie, do którego tą broń przyniosłem, powiedział mi więcej, że właśnie o mniej więcej 450 lat, koniec epoki Sengoku i właśnie tak jak on powiedział, że ten miecz już widać, że był używany, kilka razy trochę twardsze rzeczy musiał ciąć i był z racji tego też częściej szlifowany, dlatego też ta szerokość tego miecza po prostu w porównaniu do Nakago jest trochę węższa. Właśnie niestety nie mam narzędzi, bo bym mógł pokazać, jak to wygląda. Ten miecz był restaurowany, wcześniej miał całkiem inną tsubę i te menuki, te ornamenty na tsuce Ja właśnie w prezencie te, nie wiem, czy będzie widać, to później tak.
To wstawimy zdjęcie.
Te menuki dostałem właśnie na święta w prezencie od żony, a tsubę sprezentowałem sobie sam. Tsubę i menuki pochodzą z późnej epoki Edo, mają mniej więcej 200 lat. Tutaj później też podeślę zdjęcie właśnie na Hashirze i na Fuchi widać herb rodzinny mojej żony, bo pochodzi właśnie z rodziny samurajów.
Ale to miałeś później dorobione, czy w sensie miecz jest typowo z jej rodu?
Nie, nie. Miecz jest z jej rodu, tylko że nie w posiadaniu rodzinnym był.
Mhm.
Ja go po prostu włócząc się z nią po różnego rodzaju wyprzedażach znalazłem i powiedziałem, że go muszę mieć, z racji tego właśnie, że herb rodzinny. To tak jak właśnie mówiłem, z racji tego, że miecz ma te herb rodzinny mojej żony, chciałem go po prostu kupić i zrestaurować. I właśnie co jeszcze zostało z tego starego miecza, to saja właśnie z motylkiem na końcu. I ile lat saja ma? Niestety nie wiem, bo w bardzo wilgotnym japońskim klimacie tego typu rzeczy bardzo szybko się psują, szczególnie drewno, więc nawet miecze jak były, że tak powiem, składowane w domu, były one zawsze wyjmowane i ta cała montura tego miecza, ta saja, kashira i tak dalej, wisiały osobno na katana kake, a miecz był włożony wtedy w shirasaya, to wiesz, bezbarwne, drewniane, wyglądające jak
No. Mhm.
drewniany kołek, po prostu zamknięte szczelnie po to, żeby nie rdzewiało.
A jak w ogóle jest z dostępnością takiego wiekowego ostrza w Japonii? Łatwo dostać coś takiego, znaleźć?
Bardzo łatwo. W Japonii jest to bardzo łatwo znaleźć. Prawie w każdym mieście jest handlarz, który tego typu bronie sprzedaje. Z tym, że cenowo jest to, że tak powiem, czasami bardzo trudne. Ja za mój miecz przed restauracją wydałem jakieś 10, nie, ile? 100 tysięcy jenów, więc w przeliczeniu to będzie jakieś 3000 złotych.
Więcej chyba nawet trochę.
No może trochę więcej, tak, ale coś takiego. I później po prostu jeszcze restauracja tej Tsuki i ta moja tsuba, ile menuki kosztowały, nie wiem, bo w prezencie od żony dostałem, tak jak mówiłem, ale zdaje mi się, że teraz ze wszystkim wart jest mniej więcej dwukrotnie tyle.
Czyli w sumie patrząc na cenę i patrząc na obecnie dostępne katany w sprzedaży, które chodzą koło 5, nieraz 6, 7 tysięcy, chyba warto zainwestować w takie tradycyjne ostrze.
Tak, że tak powiem, do trenowania Technik bato-jutsu, iaijutsu, czyli tego wyciągania miecza z jednoczesnym cięciem, tak. Jeżeli nie ma się wprawy w cięciu takim mieczem, radziłbym zainwestować jednak w coś tańszego z Chin. Nie jest aż takie ostre i wartościowe, tylko że nie szkoda takiego miecza, że tak powiem, jak się pokrzywi albo złamie, gdy pod złym kątem tnie się przykładowo tamashigiri.
Słyszałem w ogóle teorię, że sają można było złamać katanę. Jest to możliwe?
Jest to bardzo możliwe, tak, bo w szczególności stare japońskie miecze. Japonia w ogóle, trzeba powiedzieć, miała bardzo złej jakości i bardzo mało w ogóle złóż żelaza, więc dlatego w ogóle były one tyle razy składane po prostu i tłuczone od nowa, żeby te zabrudzenia wszystkie, żeby się ich po prostu pozbyć, żeby ta stal miała jak najlepszą jakość. To jest mitem w sumie, że <laughs> miecz musi być po prostu ileś tam razy klepany po to, żeby był ostry. W dzisiejszych czasach można nawet bez tego fałdowania, kucia po prostu zrobić bardzo dobrą broń, która czasami nawet lepiej tnie niż te stare miecze. Z tym, że ten faktor estetyczny, brakuje tego po prostu estetyki tego miecza.
Mhm. Trenujecie również bokenami. Boken, który u nas w Polsce idzie bez problemu kupić, wygląda mniej więcej tak.
Mhm.
No wagowo to on katany na pewno nie przypomina. Bardziej pod względem wizualnym, a wy trenujecie innymi.
Tak, a u nas w szkole w Hokushin Ryu a też nie nazywa się to bokken, ale bokuto. W Japonii generalnie mówi się na tego typu bronie bokuto. Dlaczego? Ken to jest tsurugi, to jest miecz prosty. A to jest inne czytanie, to jest to chińskie czytanie znaczka znaczącego katana, czyli miecz wygięty po prostu w jedną stronę. Nasze bokuto, jak my je nazywamy, wagowo odzwierciedlają prawie katanę, bo ważą około 1 kg. Taka katana ma nawet ponad 1 kg, 1,2, 1,3, zależy jaka długość i ile kashirae waży. Ale właśnie nasze miecze, tak jak może w ten sposób pokazać, są o wiele cięższe i grubsze z racji tego, tak, <laughs> z racji tego, że trzeba po prostu, należy u nas trenować bronią przypominającą katanę jak najbardziej po to, żeby te techniki naprawdę w wykonywaniu, w formie, we wszystkim
Czuć różnicę zaraz, jak się go weźmie w dłoń.
pozostały jak najbardziej realne.
No, ma to naprawdę sens, bo można sobie machać takim bokenem, a biorąc miecz do ręki, już połowy rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić przez całą masę tego miecza.
Tak. I tym bardziej miecz ma, albo machanie, tak jak powiedziałeś, takim cięższym mieczem całkiem inaczej motorycznie, że tak powiem, wpływa na twoje ciało. Lekkim mieczem możesz machać tylko rękami. Ciężkim mieczem, machając ciężkim mieczem, jeżeli nie używasz ciała, możesz bardzo uszkodzić sobie stawy poprzez po prostu samą wagę tego miecza.
Mhm. Więc jakie rady dla osób, które chciałyby zacząć ćwiczyć z kataną? Czym ćwiczyć, gdzie ćwiczyć i jak, żeby nie zrobić sobie krzywdy?
Mhm. Właśnie, żeby nie zrobić sobie krzywdy, najważniejszą rzeczą jest znaleźć dobrego nauczyciela. Dobry nauczyciel to taki, który pochodzi z prawdziwej szkoły sztuk walki, który może pokazać właśnie tą całą, to drzewo genealogiczne, skąd pochodzi jego szkoła, kto był jego nauczycielem i że jego nauczyciel też ukończył tą szkołę w jakimś stopniu, a nie uczył się przykładowo z filmów na YouTube albo z książek lub sam po prostu, to tak zwany samouk. Osoba ta powinna naprawdę wiedzieć, co robi, czego uczy, po to, żeby ani nie skrzywdzić ucznia, ani siebie samego. I tak absurdalnie jak to brzmi, powinno zacząć trenować się ostrym mieczem. Oczywiście nie <laughs> walki i sparingi, do tego są inne narzędzia, tak jak przykładowo zwyczajne bokuto lub shinai, jeżeli później robi się to w tej zbroi kendo, w tym bogu tak zwanym, ale wszystkie techniki właśnie bato jutsu, iaijutsu, właśnie to wyciąganie miecza, dobywanie miecza, powinno wykonywać się ostrym mieczem od samego początku, dlatego że człowiek rozwija wtedy odpowiedni respekt dla broni. Bierze i wie, że jeżeli się pomyli, jeżeli zrobi to niedbale, za szybko, może się zaciąć, może się skaleczyć. Dlatego po prostu ludzie, tak samo nawet dobywając taki miecz, iaido przykładowo, jest mieczem najczęściej aluminiowym, wiele osób próbuje później wykonywać nawet treningi zamiast bokuto, no to iaido. Może się to bardzo źle skończyć, te miecze bardzo szybko się łamią, nie są przystosowane do kontaktu i tak samo wyciągając taki miecz, gdy przykładowo zbyt wcześnie przekręci się tą saję, on też się może złamać. I takie odłamki tego miecza też nie są, że tak powiem, całkiem bezpieczne. Więc w najlepszym wypadku powoli, ostrożnie, pod okiem dobrego nauczyciela trenować ostrym mieczem, aby nauczyć się odpowiedniego obejścia z tą bronią.
A bo dość często spotykam się z tym, że głównie młodzi ludzie kupują coś, co wydaje mi się, że jest kataną, okazuje się to po prostu ozdobą na półkę i zastanawiałem się, jak tym ćwiczyć, co z tym można zrobić. No prawda jest taka, że to przy zwykłym cięciu może się złamać.
Tak.
Na co zwrócić uwagę, kupując miecz, by nadawał się do treningu, by był dobry?
Tak właśnie jak mówisz, że miecz, prawdziwy miecz ma minimum 1, 2, czasami nawet 3 mekugi, czyli te, że tak powiem, gwoździki drewniane, czasami metalowe, bambusowe po prostu, które trzymają to nakago w tsuce, żeby ten miecz po prostu nie wyleciał. Właśnie te miecze ozdobne najczęściej albo nie mają tego nakago w środku, albo jest ono bardzo cienkie lub po prostu jest małym pręcikiem, drucikiem, które przy najmniejszym obciążeniu może się złamać. I takie ostrze przy cięciu jest po prostu jakby ktoś rzucił nożem. Ono jest bardzo niebezpieczne. Ono może albo kogoś w pomieszczeniu treningowym, albo siebie samego skrzywdzić. Dlatego kupując miecze, najważniejsze jest, żeby sprawdzić, czy to są miecze, właśnie z czego one są robione, czy to są ostrzone habiki, czy to są zwyczajne miecze właśnie przystosowane do cięcia, do treningu tamashigiri i tak dalej, lub czy są to zwyczajne miecze ozdobne. Najłatwiej można to sprawdzić, pytając po prostu handlarza, aby po prostu otworzył te menuki, te gwoździki, wyjął i pokazał Wam, jak wygląda miecz w środku. Jeżeli nie może on tego zrobić lub ma jakiś pretekst, aby tego nie zrobić, nie kupowałbym tego miecza.
Często jest też tak, że ludzie zamawiają miecz przez internet. W Polsce raczej mało jest sklepów stacjonarnych, ale to raczej widać jest w opisie, czy jak jest mocowany miecz.
Tak. Widać, są, że tak powiem, handlarze właśnie najczęściej z zachodu, właśnie sprowadzający te miecze wtedy z Chin albo z Włoch, z Hiszpanii, którzy przykładowo robią je bardzo kwalitatywnie i te miecze są jak najbardziej przystosowane do cięć i tego typu treningów. W Polsce nawet i poznałem kilku kowali zajmujących się wyrobem mieczy japońskich właśnie do tego typu treningów.
O, to Fajnie słyszeć, bo u nas głównie kowale wykuwają, jeśli już w ogóle wykuwają broń, to raczej w naszych klimatach. Jest dużo grup rekonstrukcji wczesnośredniowiecznych, no i tacy kowale mają właśnie pracę dla takich ludzi.
Tak, tak.
Raczej jeszcze nie spotkałem się w Polsce. Jest jeden człowiek, którego znalazłem, Red Samurai, na fejsie można go znaleźć, przy czym on raczej nie wykuwa tych mieczy, po prostu je tworzy jakby ze gotowej stali.
Mhm.
Przy czym ma naprawdę piękne prace.
Zaraz będę musiał zobaczyć. Zapomniałem, jak się ten pan nazywa, ale wstawię po prostu.
Wstawimy w opisie link. Teraz krótkie pytanie odnośnie katany. Czy katana była w stanie przeciąć zbroję samuraja?
Tak, jak najbardziej. Nawet nie tylko zbroję, ale i kabuto, ten hełm. Są szkoły. Jedną byłaby przykładowo Jikishin Kage-ryu, która się specjalizuje właśnie przecinaniem hełmu. Mają specjalne techniki treningowe, gdzie biją po prostu podobnym mieczem do naszego w drewniany kołek, aż po prostu to drzewo się czasami rozgrzewa, zaczyna prawie palić od tego treningu. Jak się do nich wejdzie w Japonii do dojo, czuć zapach palonego drewna od tego treningu i oni naprawdę są w stanie przeciąć miecz. To było niedawno prezentowane właśnie w Japonii na filmie dokumentacyjnym, zapomniałem tylko właśnie, jak się nazywa, ale można zobaczyć właśnie NHK prawdopodobnie, ta japońska telewizja NHK to pokazywała. W każdym bądź razie poszukam linku i wyślę ci później.
I czy w twoim stylu są techniki walki dwoma mieczami, kataną i wakizashi?
Nie. Hokushin Itoryu, jak nazwa szkoły mówi, Hokushin, czyli gwiazda polarna, i Itoryu, czyli szkoła jednego miecza lub też jednego cięcia mieczem. Hokushin Itoryu wywodzi się, jest, że tak powiem, synergią dwóch szkół, właśnie Itoryu, którą założyciel szkoły Chiba Shusaku Narimasa stworzył właśnie z rodzinnej szkoły Hokushin Musoryu i odłamu szkoły Itoryu Nakanishiha, którą trenował po prostu.
A miałeś styczność w ogóle z takim stylem walki, gdzie posługiwali się dwoma mieczami?
Tak, zwyczajne Niten Ryu. To są szkoła wywodząca się właśnie od Miyamoto Musashi.
Byli nawet niedawno u nas w dojo w Niemczech i walczyli teraz właśnie na 30 listopada i 1 grudnia. Mieliśmy tak zwany Gekkenkai, taki obóz dwudniowy treningowy, gdzie eksponenci każdej szkoły, nawet zwykłego kendo czy iaido, mogą po prostu przyjść i trenować razem, walczyć przeciwko sobie.
Rozumiem, ale widać, że idziesz drogą jakby samuraja, a coś w stylu shinobi, na przykład zrzucanie shurikenami czy boshurikenami? Praktykujesz?
Nietypowo. My nie mamy tych elementów u nas w szkole, ale...
Nie pytam o szkołę, pytam o ciebie.
Nie, nie.
Trenowałeś bujinkan, więc powinieneś mieć styczność z tym.
Wcześniej tak, w Bujinkanie tak. W Bujinkanie trenowałem. Właśnie moją ulubioną bronią są Bo Shuriken, bo też, że tak powiem, były używane głównie przez samuraj. Nawet można było je bardzo dobrze schować właśnie w hakamie, w sodę, w tym tradycyjnym ubraniu.
Z jakiej odległości jesteś w stanie trafić w cel?
Ostatnim razem jak rzucałem, było to mniej więcej 10 metrów i przebiło przez drewnianą tarczę i zrobiło dziurę jeszcze w metalowej płycie, na której ta tarcza wisiała.
Jak się zrobi cieplej, muszę to zobaczyć.
Bardzo chętnie.
Na dzisiaj to już chyba wszystko. Jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie miecza, jakiekolwiek pytania do sensei Rafała, dajcie znać w komentarzu, a odpowiemy na nie w następnym filmie. My się z Wami na dzisiaj żegnamy. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Za ewentualne piski podczas nagrania odpowiada ta koleżanka, która jedzie dzisiaj do Austrii.
Tak.